Witam Was ponownie w nowym materiale. Dzisiaj chcę Wam em, uzasadnić i wytłumaczyć, dlaczego podczas stosowania głodówek kluczowe są, niezbędne są em, pewne minerały, które powinniśmy stosować. A nagrywam ten filmik z racji tej, że sam em, wczoraj zacząłem głodówkę. Myślę, że czterdzieści osiem godzin, e, ewentualnie sześćdziesiąt, jeśli skończę w sobotę, w sobotę rano, godzin minie. Kto mnie zna, to wie, że em, jestem zwolennikiem i od długiego czasu już uważam, że głodówki powinny być y, elementem y, zdrowego stylu życia, ale takie, które są w prawidłowy sposób przeprowadzane i dostosowane do naszego, do naszych możliwości, do naszego stanu zdrowia. Więc ym, przechodząc do y, pierwszego punktu, z pewnością część y, osób z Was, część z Was y, spotkała się już z głodówkami, może nawet sami stosowaliście albo wasi znajomi gdzieś w internecie. Y, spotkaliście się z ludźmi, którzy stosują głodówki na samej wodzie, nieraz wielodniowe, długotrwające. Według mojej wiedzy, według mojego doświadczenia osobistego, bo też na początku robiłem głodówki takie, gdzie piłem tylko czystą wodę, ewentualnie gdzieś mine-, wodę zmineralizowaną. Jest to jeden z największych błędów osób początkujących i nie tylko, jeśli chodzi o stosowanie głodówek. Nie powinniście robić te, takich rzeczy, ponieważ narażacie swój organizm na raz, że gorsze, niepotrzebnie gorsze y, samopoczucie, problemy z koncentracją, gorszy nastrój, również problemy nawet z wyższą wydolnością waszego organizmu. Odczujecie to yy, na przykład, jeśli chcecie, będziecie chcieli zrobić jakiś trening. Te minerały, o których zaraz wam powiem, to jest podstawa, one są kluczowe dla funkcjonowania waszych mięśni, skurczów mięśni, dla zachowania właśnie nawodnienia prawidłowego, dla przewodzenia impulsów nerwowych, dla pracy całego układu nerwowego. Z mózgiem oczywiście na, na czele. I oprócz tego gorszego samopoczucia będą was też narażały na uszczuplenie, na zużywanie i wyczerpywanie waszych zasobów, które macie w organizmie. Głównie, głównie to są kości w przypadku sodu, magnezu, potasu. Tam, tam jest nasz magazyn minerałów, który niepotrzebnie będzie naruszony, jeśli będziecie pościć tylko na wodzie.
Więc yy, zdecydowanie nie. Nie róbcie głodówek na wodzie, zwłaszcza jeśli to są dłuższe jak dwadzieścia cztery godziny, bo jeszcze yy, takie krótkie, kiedy ktoś robi raz na miesiąc, raz na właśnie yy, w długim interwale, rzadkim interwale czasowym, to dużej krzywdy nie zrobi, ale jeśli ktoś będzie podejmował na przykład dwu-, trzydniowe i dłuższe tygodniowe głodówki, to sobie bardziej zaszkodzi niż pomoże. Więc absolutnie nie robimy głodówek na samej wodzie. To jest błąd. I teraz co należy do tej wody dodać, jeśli to nie ma być sama woda? Przede wszystkim, jeśli zac-, zaczniemy od wody, pomijam już, że to powinna, powinna być woda jak najlepszej jakości, jak najczystsza, jak najzdrowsza woda, jaką możecie dostać. Na, y, na przykład woda gdzieś z czystego źródła, dobra woda źródlana. Unikałbym butelek plastikowych ze względu na tysiące substancji, które są tam, y, które zostały wykryte już je, parę lat temu w Niemczech. Dokonano analizy i w tych butelkach plastikowych jest masa, oczywiście w małych ilościach, w małych stężeniach, ale związków chemicznych, które mogą wpływać na, e, na przykład na naszą gospodarkę hormona, hormonalną, zwłaszcza tutaj mam na myśli hormony płciowe, gdzie mogą one interferować z receptorami tych hormonów płciowych w naszym organizmie. Y, ilość tak, od minimum dwóch litrów do trzech litry to jest taki przedział, który większość osób, y, powinien zadowolić i jakby spełnić ich zapotrzebowanie na wodę. To biorę pod uwagę te ilości odnośnie minerałów, które będziemy do nich doda-, dodawali. I teraz jeśli chodzi o pierwszy kluczowy minerał, to jest sód. Yy, w ilości przynajmniej trzech gramów, minimum trzy tysiące miligramów dla osób, yy, kobiet, pięćdziesiąt kilogramów albo niżej, drobnych, szczupłych mężczyzn. To, to jest minimalna ilość. Większa, jak pamiętacie, jak najbardziej jest zalecana i mm, pożądana wręcz dla naszego zdrowia fizjologii, zwłaszcza ze wzrostem masy ciała, aktywnością fizyczną, ilością wydzielanego potu i tak dalej. Więc to jest niezbędne minimum trzy tysiące miligramów. Powyżej tego nawet te drobne osoby powinny spożywać, żeby ustrzec się przed negatywnymi skutkami, yy, które również w literaturze naukowej, nie wiem czemu ona nie jest brana pod uwagę przy ustalaniu zaleceń na minimalne spożycie, yy, soli, której głównym składnikiem jest sód. Yy, mogę tylko snuć różne domysły. Pamiętacie, jak mówiłem o tym, yy, wspominałem, omawiałem to w, przy-, w cyklu poświęconym właśnie, yy, sodowi.
Górna granica to tutaj każdy musi indywidualnie dopasować. Przede wszystkim należy pamiętać, że u zdrowych osób przy zdrowych nerkach nadmiar sodu zostanie wydalony wraz z moczem. Wypacamy go przecież yy, również, to są dwie główne drogi pozbywania się nadmiaru. I to, co mówię, yy, sam to stosuję. Jeśli chcecie sprawdzić, czy nie macie niedoboru tego sodu, to jest smak potu i yy, smak yy, moczu. Jeśli tam nie ma słonego smaku, to znaczy, że tego sodu jest za mało w organizmie po prostu. Jak, jakie źródło? Tak jak mówiłem, dobra sól kopalniana, sól kamienna. Ja stosuję, tu mam wsypaną, zaraz będziemy pokazywali, odważali, sól kłodawską. Szara, niewybielana, nie, nie pozbawiona tych mikroelementów. Także to jest ym, sód. O funkcji nie będę tutaj Wam opowiadał, nie rozwodził się na, na, na temat poszczególnych funkcji biologicznych, bo nie, nie, nie chcę, żeby ten film trwał yy, zbyt długo. Co już Wam wielokrotnie obiecywałem. <laughs> Także teraz potas. Potas podobnie bardzo ważny dla skurczów mięśni, zwłaszcza dla u-, utrzymania rytmu serca, yy, pracy układu nerwowego, yy, wprowadzania składników odżywczych do komórek i odprowadzania zbędnych produktów toksycznych, yy, metabolitów z komórek. Podobnie jak sód zresztą też pełni taką funkcję. Zalecane spożycie. Pamiętamy, na to jest ilość, tu była minimalna, na tą proporcję, na tą, na tą objętość w litrach wody. Czyli od trzech do pięciu gramów. Ta sama zasada. Drobne osoby, yy, niska masa, mała aktywność, minimum trzy tysiące miligramów potasu. Większe, cięższe osoby, yy, intensywnie trenujące, kobiety w ciąży również, większe spożycie i do maksymalnie pięciu, pięciu, yy, tysięcy miligramów, czyli pięciu gramów spożywać. Źródło? Chlorek potasu. Prosta sól. Ym, analogicznie, analogiczna do y, soli kamiennej, chlorku sodu, która jest, który jest głównym składnikiem. Dodatkowo zawiera tutaj chlor, y, anion chlorkowy, który, y, jak zapewne wiecie, pe, pe, głównym jego funkcją jest wchodzenie chociażby w skład y, kwasu solnego, więc bardzo ważny dla y, trawienia.
I na koniec podaję, ja sam stosuję magnez, dlatego że mamy bardzo duże niedobory y, związane raz, że z niskim, y, niską jego, mm, niskim, niskim stężeniem w pokarmach, które jemy, zwłaszcza jeśli ktoś y, dużą część swojej diety opiera na produktach wysoko przetworzonych, gdzie tego magnezu jest tam bardzo mało. A druga sprawa, że wiele czynników środowiskowych ym, nasila zużycie tego magnezu. Magnez bardzo ważny, to jest ponad trzysta reakcji biochemicznych w organizmie i jest, y, ma wpływ na y, pracę mózgu, na utrzymanie ciśnienia krwi, y, na zdrowie kości, szkieletu, y, na naprawę, y, na naprawę D N A, na wiele różnych y, funkcji. Wspiera również układ immunologiczny, tak ogólnie tylko mówiąc. Zalecane spożycie od trzystu do sześciuset miligramów. Podobne zasady co do tego y, dobierania dawki, tak jak wcześniej mówiłem. Przede wszystkim masa ciała i aktywność. sześćset miligramów to jest taka optymalna górna granica spożycia. Bierzemy te minerały, bo podczas głodówek nie przyjmujemy żadnych pokarmów i w, w głodówkach wodnych, y, czyli pijemy, spożywamy płyny, które mają zero w sobie zero kalorii, więc musimy dodać te minerały. Musimy dodać, żebyśmy po prostu dobrze funkcjonowali. Kiedy mówiłem, że z mojego doświadczenia to jest przede wszystkim to, kiedy ja yy, po zaledwie jednym dniu, na drugi dzień po yy, rozpoczęciu głodówki, czyli minęło trzydzieści, trzydzieści parę godzin, wtedy w ciągu dnia byłem na treningu na siłowni. Powiem Wam, że zero energii, zero motywacji, rozdrażnienie, yy, także nie tylko fizycznie to się odbija, yy, objawia, ale również psychicznie, więc do, kiedy ja zacząłem stosować, dodawać yy, sód, co też właśnie wy, wyczyta, wyczytałem, przecież to jest podstawowa wiedza, mamy te zalecane dzienne spożycie, to na logikę yy, mogłem już wtedy się spodziewać, że jeśli tego oczekiwać, że jeśli tego nie będę dostarczał, to gdzieś yy, objawi się to w jakiś sposób niekorzystny. I kiedy zacząłem to stosować, tak jak dzisiaj, zaraz sobie przygotuję, bo <laughs> powiem Wam szczerze, że jeszcze yy, dzisiaj nic nie piłem, także robię sobie trochę taki suchy post, o tym zupełnie innym razem. Uzupełnię te minerały i dzisiaj na pewno jeszcze trening będzie zrobiony, bo to co mówiłem. Czy się odżywiacie, czy jecie normalnie, czy robicie głodówki, bądźcie aktywni fizycznie.
Także to są te trzy podstawowe składniki. Sód, potas, magnez. I teraz y, część praktyczna, krótka, y, przydatne informacje takie, jeśli chodzi o ilości, żebyście sobie mogli to łatwo przeliczyć. Ja to y, zrobiłem eksperymentalnie, bo wziąłem kilka różnych, mam w domu y, z różnych serwisów łyżeczki i poważyłem, podważałem na wadze, ile mniej więcej pełna łyżeczka czy płaska łyżeczka, y, która jest, jak, jak obliczyłem, około stanowi połowę masy pełnej łyżeczki, czy takiej czubatej, żeby łatwo Wam było przeliczyć na, na ilości, na łyżeczki, jeśli ktoś nawet nie ma wagi. To zacznijmy od soli. Ja sobie tutaj przygotowałem taką miareczkę yy, po, chyba to jest po białku. I teraz odpalę wagę. Starujemy, żeby było wyzerowane. I potem do tej szklanej butelki, to jest butelka litrowa, już tutaj wy, wy, wypłukana, umyta, wsypię te składniki po zakończeniu filmu i zaleję wodą i będę miał jeden litr. I dzisiaj jeszcze drugi taki, te, taką butelkę pewnie dorzucę, żebym miał te dwa litry minimum. Może wypiję jakąś herbatę ziołową do tego, około kolejne pół litra i będę miał dwa i pół litra płynów. I w dwóch litrach, czyli tych dwóch butelkach zawarte minerały. I teraz obliczę sobie proporcje na, na litr na przykładzie tych tutaj ym, danych liczbowych. Na pierwszy ogień pójdzie sól. A sobie tutaj weźmiemy. I teraz tak. Wiemy, że na pięć gramów soli przypadają dwa gramy ym, jonów dodatnich. To są elektrolity, czyli minerały, które występują w, w formie jonów. dwa gramy. Więc ja, ja już wiem, że jak sobie wsypię o taką płaską łyżeczkę, to mam w tym przypadku trochę dałem, dałem trochę więcej, siedem gramów. siedem gramów, czyli będzie to bliżej trzech, dwa, y, bliżej trzech gramów sodu. I to zostaje. Taruję znowu. Dodamy sobie potas. Potas jest trochę cięższym pierwiastkiem niż, ym, niż sód, dlatego jest go więcej w tej samej masie, bo gęstości soli są podobne. Czyli tu w pięciu gramach mieliśmy dwa gramy sodu, tak tutaj w pięciu gramów chlorek potasu, to jest forma y, tego związku, tego właśnie minerału. dwa przecinek sześć, czyli jest go trochę więcej. Ja sobie tutaj dam też płaską łyżeczkę. Tak jak mówię, one są bardziej Bardziej yy, teraz płasko dosypiemy pięć gramów. Kto ma wagę kuchenną, to jest wygrany, o, tak powiem. I znowu sobie sterujemy i dodam magnez. Na koniec magnez w formie cytrynianu magnezu. Proszek y, znacznie bardziej drobny, znacznie bardziej drobny, przypomina taki talk, można powiedzieć, niż y, to jest w przypadku soli y, kłodawskiej czy y, tego y, chlorku potasu. I tutaj wyliczyłem, y, są proste, da, pros, y, proste dane do, do wyszukania, że w pięciu gramach cytrynianu magnezu mam pięćset sześćdziesiąt siedem. Ja sobie wezmę, z racji tego, że tu na litr sobie zrobię proporcję, jakieś trzy gramy, to mi da ponad jakieś trzysta trzydzieści do trzystu sześćdziesięciu miligramów, więc całkiem dobra porcja. Zaraz zobaczymy. Tu mam nawet miarkę, więc albo łyżeczką wezmę. Zobaczymy, ile to jest. To powinno być jakieś dwa. dwa, o. dwa gramy. Akurat dobrze wysypałem. I to mówię, sobie rozpuszczam w wodzie. Wsypię tutaj przez lejek, bo z tego to bym wysypał albo przez jakąś e, rurkę, taki rulonik sobie zrobić z papieru, przesypać i a najlepiej właśnie lejek. I macie gotowe, zalewacie to wodą, mieszacie, pijecie. To jest proporcja yy, właśnie moja, którą ja stosuję. I tyle. I to są niezbędne składniki. Nie róbcie, nie pośćcie na samej wodzie. Yy, głodówka to nie jest yy, czas, że macie, macie się położyć i, i nic nie robić. Warto być aktywnym, warto się ruszać. Z racji tego, że chociażby yy, mobilizujecie uwalnianie toksyn, kiedy nastąpi u was proces autofagii, a chcecie, żeby, żeby krążył, żeby te toksyny były lepiej odtruwane, więc, więc trzeba wspomagać swoje szlaki y, odtruwania ciała, chociażby przez ruch. Także tyle na dzisiaj. W następnym materiale mm, omówię dodatkowe, nieobligatoryjne, takie dodatkowe substancje, które możecie do tego e, zestawu sobie dodawać, żeby, mm, żeby wzmocnić na przykład wzmocnić efekty różne prozdrowotne głodówek. Także tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że czegoś przydatnego się nauczyliście i zapraszam do udostępniania, komentowania, zadawania pytań. I tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was wszystkich, cześć.